Czas.
Nie jesteś porywcza. Masz temperament. Nie jesteś niecierpliwa. Chcesz wiedzieć. Nie jesteś ekstrawagancka. Kochasz to, co wyjątkowe. I lubisz się rozpieszczać. Czekolada Merci. Merci dla ciebie.
W Rossmannie nieustająco spadają ceny. Na tusz do rzęs Rimmel Wonderlux, szampon Fructis Hairfood i krem Lirene z wymiennym wkładem.
Pokażę wam, jak usuwać plamy. Użyjcie Vanisha. Bąbelki aktywnego tlenu znajdują i unoszą plamę. Spójrzcie, dzięki Vanishowi plama zniknęła. Zwykły płyn do prania nie dał rady. Vanish możecie nanieść także od razu na plamę. Nawet na jedwab. Tadam! Utrudnijmy to. Plama po kawie? Zimna woda? Nawet w niskiej temperaturze Vanish Oxy Action nie daje plamom żadnych szans. Wow! Zaufaj różowej sile. Zapomnij o plamach.
Witamy ponownie w Pepco. Mamy dla Was 30% rabatu na wszystko, bo wiemy, że choć świat się zmienił, to pewne rzeczy się nie zmieniają. Dzieci rosną, zęby wypadają. Im lepsza zabawa, tym więcej sprzątania. A im bardziej dbamy o dom, tym lepiej się w nim czujemy.
Wszystko, czego potrzebujesz, 30% taniej. Kupuj bezpiecznie w Pepco. Pepco. Jeszcze więcej za jeszcze mniej codziennie.
Co tak działa? Biotynox Forte.
Pierwszy lek z najwyższą dawką biotyny, aż 10 mg. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Biotynox Forte.
W końcu urządzimy wspólne mieszkanie. Ale zamiast cieszyć się, ja czuję ból. Ze stresu cały brzuch aż mi skręca.
Sięgnij po Nospę. Nospa działa w zgodzie z Twoim ciałem. Likwiduje ból, uderzając w jego źródło skurcz. I teraz nic nie zakłóci Ci radości z podjętych decyzji.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Nospa. Rozluźnij brzuch, uwolnij radość.
Kreatywność? Energia. Wyobraźnia. Przyjaźń i kawa. Odkryj kolekcję kaw ziarnistych Woseba Premium. Woseba. Wyjątkowa jak ty.
Pyralgina oparta jest na substancji przeciwbólowej numer 1 w szpitalach. Pyralgina, numer 1 na silny ból.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Wika. Wika, Lera.
My bliźniaczki.
Bliźniaczki. Jednakowe.
Siostry różnią się charakterem. Czas na zmianę wyglądu.
Na scenie trudno nas odróżnić. To męczące. Pomóżcie nam przejść metamorfozę.
Męska drużyna stylistów zajmie się jedną z sióstr.
Chciałbym zająć się tą obłędną grzywką.
Czy kobieca drużyna spełni oczekiwania drugiej siostry?
Zrobimy z ciebie poważną kobietę.
Metamorfozy bliźniaczek. Jutro o 10:00 w Polsat Cafe. O zauroczeniu.
Zobaczyłem schodzącą gwiazdę po prostu.
Marilyn Monroe.
Gwiazda. Guzik, prawda, nogi mu się moje podobały.
Były niesamowite, bo naprawdę.
O początkach.
Co ci mama mówiła a propos wyboru?
Mama powiedziała, że ojejku, byleby tylko nie był gołodupiec.
Dorota Chotecka i Radosław Pazura.
Kto jest bardziej obrażalski?
Demakijaż. Jutro o 15:00 w Polsat Cafe. Prosto z czerwonych dywanów i ścianek.
Ten program jest niczym...
Jest niczym powietrze.
Nie da się absolutnie bez niego żyć.
Gwiazdy, gwiazdeczki, celebryci. Kto zaliczył modową wpadkę? Czy takie błędy można wybaczyć?
Miało być wina, wyszedł ocet, no ja zero dam. No to jest historia pewnego kurnika.
Kurniki się połączyły.
Gwiazdy na dywaniku. Nowe odcinki.
Tutaj się wszystko zgadza.
Jutro o 15:30 w Polsat Cafe. Dziwni? Przerysowani.
Lubię wyglądać jak Barbie.
A może po prostu fatalnie ubrani.
Tak chodzę po ulicy.
Zespół najlepszych brytyjskich stylistów czeka niemałe wyzwanie.
Nie myłam włosów od kilku tygodni. Wiem, dzięki. Ludzie czasem są przerażeni na mój widok.
Czy bohaterowie zaakceptują nowy wygląd?
To naprawdę ja?
Spektakularne metamorfozy. Od poniedziałku do piątku o 16:00 w Polsat Cafe. Dwie rodziny z przeciwnych krańców drabiny społecznej na 7 dni zamienią się całym swoim dorobkiem.
Nie ma wielkich luksusów. Niezła chałupa.
Jak zamożna rodzina poradzi sobie z małym budżetem?
8 euro dziennie na wszystko. Zwykle wrzucam coś do koszyka. Teraz mnie zatkało.
Czy to pieniądze dają w życiu największe szczęście?
Przeżylibyśmy za to pół roku.
Biedni kontra bogaci.
To był piękny tydzień. Dla nas był to pouczający eksperyment.
Od poniedziałku do piątku o 18:00 w Polsat Cafe.
Po prostu boimy się. Rękawiczek mamy po 2-3 opakowania, ale to jest na tydzień. Nie będziemy mieli nic.
Ten nadwyrężony już tak mocno system praktycznie trzeszczy w szwach. Jest na granicy wydolności.
Mimo lęku, mimo strachu, to jest los, który dotyka dziesiątek tysięcy medyków w tym kraju. Tam, gdzie trzeba być w tym momencie, są.
Wyślij SMS o treści pomoc pod numer 7531. Zebrane środki Fundacja Polsat przekaże na walkę z koronawirusem.